Jest brzydkie, także może te zdjęcia nie będą
Okres wiosenno-letni to zdecydowanie czas, który sprzyja wzrostowi tempa realizacji inwestycji drogowych. Nie inaczej jest i w naszej gminie. Zanim jednak o tym, co dzieje się teraz, warto wspomnieć o tych inwestycjach, które realizowane były u schyłku ubiegłego roku czy na przełomie z bieżącym. Mowa tutaj przede wszystkim o inwestycjach wiązanych, współfinansowanych wraz z Komitetem Mieszkańców dotyczące utwardzania dróg płytami J O M P.
W zeszłym roku udało nam się ułożyć prawie dwadzieścia tysięcy płyt J O M P. Dało nam to odcinek prawie czterech kilometrów. Wartość ułożenia tych płyt to prawie siedemset tysięcy, plus koszty związane z zakupem płyty to jest około miliona. Było to na odcinku prawie ponad dwudziestu dróg. Płyty zakupujemy z funduszu gminnego, układanie płyt, komitety i pieniądze mamy od mieszkańców.
Realizacji modernizacji dróg płytami J O M P doczekały się między innymi Bojano przy ulicy Czarna Góra, Kamień przy ulicy Turystycznej, Koleczkowo przy ulicy Gryfa Pomorskiego. Już niebawem, bo z początkiem maja mają ruszyć prace związane z częściowym ułożeniem nawierzchni asfaltowych. Na tę okoliczność gmina podpisała już cztery umowy dotyczące realizacji około trzykilometrowego odcinka.
To jest ulica Jeleńska w Kamieniu. Będzie to przyszłe połączenie Kamienia z Jeleńską Hutą. Kolejne dwie inwestycje to jest ulica Kieleńska w Kamieniu i ulica Morelowa w Jeleńskiej Hucie. To połączy nam też dwie miejscowości, Kieleńską Hutę z Kamieniem. I kolejna długo taka chyba oczekiwana i taka wieńcząca w ten zakres to jest ulica Myśliwska w Kamieniu, a jest to połączenie miejscowości Grabowiec.
Tak więc krok po kroku coraz mniej uciążliwych dróg pełnych dziur czy błota. I choć z racji funduszy inwestycje te realizowane są odcinkami, to jednak napawa optymizmem, że w perspektywie posuwamy się zdecydowanie do przodu. Koszt wymienionych inwestycji to ponad dwa miliony złotych, z czego udało się pozyskać dofinansowanie Zarządu Funduszu Inwestycji Drogowych na kwotę półtora miliona. Zakończenie tych prac planowane jest na koniec czerwca.